Namaste kochani, dzisiaj na naszym kursie Joga dla Dosz mamy wyjątkową praktykę wychładzającą i tonizującą ogień doszy Pitta. Z tej okazji komponuję fajne kadzidełko, które równoważy nam troszeczkę Pitta, bo wprowadza słodkie zapachy, trochę ciężkie, lecz nieoleiste. Tutaj będę robiła to kadzidło na świeczkach. Wy możecie oczywiście sobie je zrobić na węgielku. Mam żywicę drzewa sal, fantastyczną od Ferna. Ona wygląda w ten sposób. Żywica drzewa sal. Będę sobie ją kładła na każdą świeczuszkę. Ona ma taki waniliowy, żywiczny zapach, który idzie w kierunku słodkiego, lecz delikatnego zapachu. Pochodzi z Indii i jest stosowana podczas różnych świąt hinduskich, podczas różnych rytuałów. Ta żywica jest bardzo ładna. Ona jest taka rzeczywiście w kolorkach, jak zobaczycie, od jasnego żółtego, wpadającego w beż, do ciemnego koloru. Troszeczkę przypomina nam bursztyny. Oczywiście nasypię również nieco róży. To jest kadzidło proszkowe. Daje genialny, taki różany, słodki zapach, jak dżem, dosłownie, albo konfitury z róży. Do tego dodam odrobinę drzewa sandałowego, czerwonego, obok każdej świeczuszki. I odpalimy sobie kadzidełka. I moi mili, moi kochani, jak to wszystko się tutaj doda, to będzie taki wstęp maleńki do praktyki. Naprawdę. Pitta jest połączeniem żywiołu ognia i wody, więc będziemy mieć balans pity, a praktyka będzie dzisiaj bardziej intensywna. Na kursie pokazałam Wam też spokojniejszą praktykę, która jest zupełnie inna, ponieważ nie ma tam wygięć w tył, za bardzo są skłony. Skłony są generalnie asanami, które nas wyciszają. Także dobrze jest, żeby nasze pity oprócz praktyki chłodzącej z pozycjami odwróconymi, z dużą ilością skrętów i skłonów, robiły sobie jeszcze taką praktykę wyciszającą, która je troszeczkę znudzi. A dlaczego znudzi? Bo pita jest zbyt energiczna, kochani. I każda pita pragnie się wyżyć, więc, moi drodzy, tak naprawdę tutaj Nasza pita będzie pragnęła aktywnej praktyki jogi. Będzie dążyła bardziej, żeby ćwiczyć skłony, skręty, pozycje odwrócone, ale pita ma też tendencję, żeby przeginać, czyli rywalizować bardzo mocno. Jak nasza pita rywalizuje, to niestety często robi sobie krzywdę i naraża się na kontuzję. Stąd mam dla Was też drugą praktykę, zupełnie niestandardową, z, ze skłonami, właśnie z pozycjami, które otwierają biodra. Elastyczność też się przyda w biodrach picie, ponieważ jej ambicje i mocne emocje mogą powodować napięcia w lędźwiach i blokady w biodrach. Więc, kochani, nasza pita musi również sobie robić takie dni, kiedy robi dużo skłonów w praktyce, pozycje stojące w otwieraniu bioder i też bardzo delikatne pozycje odwrócone. Tam będziecie mieć viparita karani genialną z bolsterem na stopach. Będzie to wyzwanie dla pity, która będzie musiała utrzymać bolster, równowagę i poczuje przyjemne dociążenie odcinka lędźwiowego. Rozluźni też troszeczkę nogi. O, uwaga, troszeczkę mogą nam strzelać żywiczne kadzidełka na początku. Jeżeli za bardzo będzie kopcić, to zostawcie je sobie na wstępne, tak wstępną minutkę czy dwie minutki, żeby zapach się rozszedł. Później możecie trochę przewietrzyć pomieszczenie, żeby był ten zapach różany, waniliowy. I przystąpcie do praktyki. To są kadzidełka, które generalnie w takiej kadzielnicy na węgielku kopcimy, ale ponieważ węgielek mi mocno strzela, też będziemy mieć węgielek na kursie, to ja opracowałam na świeczki sojowe. To są wegańskie świeczki sojowe. Właśnie popatrzcie, kładę sobie troszeczkę tego, tej żywicy. Staram się, żeby ona bardziej się rozpuszczała w wosku w świeczce. Ona się fajnie później stapia. Czasem się niestety podpali, ale też pod wpływem gorąca będzie się nam żywica rozpuszczała tutaj. Będzie uwalniała fajny aromat i wcale tak nie będzie kopcić. Ten aromat będzie się uwalniał pod wpływem gorącego wosku. Będzie się fajnie stacza, stapiał ze świeczką, także możecie sobie wypróbować ten sposób. W tych maleńkich świeczuszkach jedna taka, jeden kawaląg naszego kadzidełka blisko płomienia, troszeczkę róży właśnie. Możecie sobie kłaść i tutaj będzie mniej dymu. Kadzidło dla pita. Żywica drzewa sal.
Drzewo sandałowe, różane. Mam też specjalną łyżeczkę, fajną tutaj do kadzideł. I rzeczywiście jak to jest na świeczuszkach, zapach się fajnie uwalnia. Kadzidło dla Pitta. Drzewo sal, drzewo sandałowe, róża. Róży będzie najwięcej, ale za chwileczkę wejdą zapachy żywiczno-waniliowe. Generalnie ten zapach jest bardzo fajnie równoważący do Pitta. A teraz zapraszam Was na mocną praktykę. Dużo wygięć w tył, skrętów pozycji odwróconych. Tonizujemy, wychładzamy naszą pitę.